Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom, a my będziemy doskonale się bawić. W każdym razie mamy pełne podstawy, by na to liczyć.
Fulham line up as follows today.
Kto w dzisiejszym meczu odniesie zwycięstwo?
Number two, Kenny Tete. Number thirty-one.
Halo, witamy z Craven Cottage.
Thank you for attending the game at Craven Cottage today.
Dziś nad Tamizą piękna pogoda, która zachęca do gry w piłkę albo do przyjścia na stadion. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu, angielską Premier League. Fulham zmierzy się z Wolverhampton Wanderers.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Realizator pokazuje nam teraz skład Wolverhampton. Robinson. Piłka wędruje do Palini. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Zobaczmy to jeszcze raz, tym razem na spokojnie, bez takich emocji, to tylko powtórka. Ale taki wolej nie zdarza się codziennie, warto więc rozsmakować się w tej bramce. Jaka radość w sztabie trenerskim, cieszą się z tego prowadzenia, na pewno nie chcą go oddać.
Fulham goal, number seven, Raul.
Wolverhampton wznawia grę i będzie szukało wyrównującej bramki. Mario Lemina. Matheus Cunha. Ryan Ait-Nouri. Mario Lemina. Ruszają z akcją Wolves. Nie daje sobie odebrać piłki. Sarabia przy piłce.
Piłka teraz u Semedo. Szuka, może być groźnie. Obiecujące zagranie przed pole karne. Świetnie to blokuje. Znowu staje na linii strzału. Świetny blok. Raul Jimenez. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. I tracą teraz posiadanie piłki. Ryan Ait-Nouri. Dawson. Wolves tracą piłkę. Raul Jimenez z piłką. Raul Jimenez. Piłkę ma Raul. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Mało ma miejsca. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Robinson. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Dawson. Mario Lemina. Sarabia. I akcja teraz w drugą stronę. Raul Jimenez. Piłkę ma Raul. Jest coraz bliżej pola karnego. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Wybija tę piłkę. Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
Oglądamy zacięte i bardzo wyrównane spotkanie z dobrą postawą defensywy, zwłaszcza tej drużyny, czego odzwierciedleniem jest zero straconych bramek przy jednej zdobytej. Ona oczywiście może ostatecznie dać zwycięstwo, ale nie uprzedzajmy faktów. W drugiej połowie możemy przecież jeszcze zobaczyć dosłownie każdy scenariusz.
Podanie do Palini. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Szansa na remis! Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Rozpoczyna się druga połowa spotkania. Zawodnicy Wolverhampton do przerwy nie mieli szczęścia, ale może teraz karta się odwróci. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Groźnie było. Dobra interwencja. Kenny Tete. Musi uważać. Rywal go naciska. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie. Udana teraz interwencja. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Robinson. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Jose Sa. Dawson. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Mateusz Cunha.
You've got a mobile phone, hand it in if you've lost your mobile phone.
No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem.
Can you please make your way to reception after the game?
Jest dużo miejsca.
Thank you.
Przy piłce Cunha. No nie, strzał do zapomnienia. João Palhinha. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd?
Pedro Neto. O, i to był książkowy odbiór piłki. Kenny Tete. Reed. Tete. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Pedro Neto. Zbiega do środka. Jest coraz bliżej bramki. Fantastycznie to zastopował. Raul Jimenez. Kenny Tete. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Mamy strzał głową, ale to nie będzie game changer. Za wysoko. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Pablo Sarabia. Znowu Sarabia. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Wybijają piłkę poza boisko. Wypuścił go. Będzie groźnie. To musi być gol! Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Być może teraz coś z tego będzie. Kenny Tete. Wilson. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Pablo Sarabia. No, może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu? Pablo Sarabia! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Ale szatak teraz na piłkę. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Robinson holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Skutecznie zablokowana ta centra. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
Imponuje dziś formą. Wielu chciałoby mieć kogoś takiego w swoim zespole.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.